I zaskoczyłam Ciebie kolejne przesunięcie funkcji homograficznej. Konkretnie mówiąc, kolejne przekształcenie wykresu. I jak dalej widzisz, zajmujemy się wartością bezwzględną w tym kontekście rzeczonym. I dobra, już bez śmiechów, żartów, chichów, do roboty. Co ja muszę zrobić? Najpierw, jak się domyślasz, muszę narysować wykres funkcji y równa się minus cztery przez x. Drugą sprawą rysuję y równa się minus cztery przez x minus dwa. Jak dobrze wiesz, mam nadzieję, że wiesz, to jest przesunięcie wykresu wzdłuż osi O X. I ostatnia ze spraw to będzie już narysowanie właśnie tego wykresu. Czyli tak, najpierw mam taki wykres. Tak, to jest wykres funkcji y równa się minus cztery przez x. Tu masz tabelkę z punktami i ten wykres powstał dzięki temu, że tu są te punkty pozaznaczone tu, tu i tu, tu, tu i tu. I teraz, żeby powstał ten wykres, to muszę to przesunąć o dwa w tą stronę. O dwa, o dwa. Raz, dwa, o dwie jednostki, o dwie jednostki. I dzięki temu mam taki wykres. Oj. Tak, i tutaj mam wykres funkcji y równa się minus cztery, a nie z tej strony. To jest wykres funkcji y równa się minus cztery przez x minus dwa. I teraz tak, żeby z tej funkcji zrobić tą, to zgodnie z zasadą, z tą przypominajką drugą, usuwam to, co jest z lewej strony wykresu. Pamiętaj, to jest lewo, prawo. I co piszę? Prawą stronę odbijamy symetrycznie, czyli ten punkt idzie tu, ten punkt idzie tu i tak dalej. Czyli to jest odbite i idzie tak mniej więcej jak tam. I teraz to odbijamy na drugą stronę. Tu będzie mniej więcej jakoś tak. Hmm? Czyli ten nasz wykres funkcji wygląda tak. To jest y równa się minus cztery przez x wartości bezwzględnej minus dwa. Czyli najpierw jeszcze raz rysuję ten wykres, później go przesuwam o dwa w prawo, bo tu mam minus dwa, to idę o dwa w prawo, a później stosuję tą zasadę. Tylko i wyłącznie tyle robię. Więc yy, i znów zauważ, jaka tu jest różnica w podejściu, jak było tak.
Hmm? To pamiętasz, co się wtedy robiło. Rys ten wykres tu się odbijało i dopiero to się przesuwało o dwa w prawo. Więc zwracaj uwagę zawsze, gdzie jest ta wartość bezwzględna, bo to bardzo dużo zmienia. Widzisz, tu jest wartość bezwzględna, a wcześniej była za dwójką i już całkiem inny wykres otrzymujemy. Możesz wrócić do poprzedniego filmiku i zobaczyć, czym to się tak naprawdę różni. No i dobra, chodź do kolejnego filmu.